Hamburg Świętej Katarzyny Aleksandryjskiej. Myślę dzisiaj o Braniewie, założonym przez biskupa Brunona, brata Adolfa czwartego. Właśnie jesteśmy na terenie ratusza, gdzie wcześniej były klasztory ufundowane przez tych braci dominikanów, franciszkanów. W dziękczynieniu za zwycięstwo, za zwycięstwo pod dwudziestego drugiego lipca tysiąc dwieście dwudziestego siódmego roku. Dziękczynienie. A mamy za co dziękować. To jest właśnie, idziemy Kościół Świętego Piotra. Idziemy drogami świętego papieża Benedykta piątego, tysiąc czterdzieści lat. Urodził się w Rzymie, gdzie bazylika na Lateranie była konsekrowana tysiąc siedemset lat temu, dziewiątego listopada trzysta dwudziestego czwartego roku, a potem była osiemnastego listopada konsekrowana Bazylika Piotra i Pawła za murami, gdzie znajduje się ciało świętego Piątego. Urodził się w Rzymie. A tutaj mamy świętą Katarzynę Aleksandryjską na ratuszu, która jest postawiona na klasztorach, patronkach Katarzyny z Braniewa, który założył biskup Bruno Schauenburg. Założył również Branice, tam gdzie działał rówieśnik Adama Sapiehy, święty biskup Józef Natan. W Branicach założył, w Branicach założył Zgromadzenie Matki Boskiej Niepokalanej. Nie on <laughs> nie tam sprowadził, założył miasto Miłosierdzia. A ksiądz Schneider, co dwieście lat jego urodzin obchodziliśmy w styczniu tego roku, założył właśnie Matki Boskiej Niepokalanej w tym dniu, w tym samym dniu, co Benedykt, <laughs> co Pius dziewiąty ogłosił dogmat o niepokalanym poczęciu Matki Bożej. sto siedemdziesiąt lat będzie w tym roku.
Także mamy powód, żeby dziękować Bogu Ojcu naszemu, Bogu Ojcu Wszechmogącemu. Jezu, ufam Tobie. Dziękujemy Ci, święta Katarzyno.